Outlet to Next, New Look, Bershka, Mexx, Zara, Next i wiele innych. Najlepsze europejskie marki w nieprzyzwoicie niskich cenach. Szyk i elegancja.
Wygodnie i modnie.
Pełen luz! Ale super! Outlet to Next, Galeria Rewia Park, Zamość, ulica Lubelska czterdzieści. Sprzedaż i montaż akumulatorów, opon, felg do aut osobowych, cztery na cztery, motocykli i samochodów dostawczych. Prostowanie felg stalowych i aluminiowych. Spawanie felg aluminiowych. Motopartner, Starowiejska dziesięć A. Twój samochód będzie w dobrych rękach. Miejski Zakład Komunikacji Spółka z o o w Zamościu zaprasza do skorzystania z usług w zakresie parkingu strzeżonego, parking monitorowany, oświetlony, czynny dwadzieścia cztery godziny na dobę, myjni samochodowej, myjemy samochody osobowe, busy, autobusy oraz tiry, wynajmu autobusów, wynajmu pogotowia technicznego w zakresie holowania, wyciągarki oraz pługu odśnieżnego, naprawy i wymiany ogumienia samochodów ciężarowych powyżej szesnastu ton, stacji tankowania C N G oraz oleju napędowego. Dla stałych klientów oferujemy atrakcyjne rabaty. Zapraszamy do skorzystania z naszych usług.
Podaruj jeden procent podatku dzieciom ze Stowarzyszenia Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Krok za Krokiem w Zamościu.
W poniedziałek dziewiątego stycznia wita Państwa Marta Padiuczenko. Zapraszam na magazyn miejski. A w dzisiejszym programie rekord pobity, pożegnanie biskupa, pożar na Wiejskiej. Tegoroczny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zakończył się sukcesem. Wolontariuszom udało się zebrać w Zamościu ponad sto siedem tysięcy złotych.
Ponad sto siedem tysięcy złotych. Taką kwotę zebrał zamojski sztab podczas dwudziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Są to nieoficjalne wyniki z poniedziałku z godziny dwunastej. Przypominamy, że w ubiegłym roku zebrano ponad sto sześć tysięcy złotych, a więc rekord już został pobity. Pieniądze zebrane podczas tegorocznej orkiestry przeznaczone zostaną na zakup najnowocześniejszych urządzeń dla ratowania życia wcześniaków oraz pomp insulinowych dla przyszłych mam.
sześćset pięćdziesięciu wolontariuszy dzisiaj będzie kwestowało i będzie zbierało pieniądze dla ratowania życia noworodków oraz kobiet chorych na cukrzycę. Chcemy, aby pieniądze, które zostały rzucone przez państwa do puszek, trafiły na szlachetny cel, na zakup specjalistycznej, medycznej, medycznych urządzeń.
Pracownicy Zamojskiego Szpitala Papieskiego podkreślali, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to bardzo dobra inicjatywa, dzięki której nasze placówki zdrowotne również otrzymują pomoc.
Liczymy na to, że tak jak zresztą co roku, żadna złotówka się nie zmarnuje i wierzymy, że zostaną za to zakupione, za pieniążki zebrane zostaną zakupione urządzenia i część z tych sprzętów trafi również do naszego szpitala.
ósmego stycznia już po raz dwudziesty zagrała Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. W niedzielę na ulicy Zamościa i pobliskich miejscowości wyruszyło około sześciuset pięćdziesięciu wolontariuszy, którzy pomimo deszczowej pogody zbierali pieniądze do oznaczonych puszek.
A to jakoś tak.
To się zaczęło od zbiórki żywności. Mhm. Zbieraliśmy wcześniej żywność i tak już nam jakoś przyszło też na WOŚP przyjść.
Chcieliśmy pomóc chyba tym dzieciom no, no. biednym i tak jakoś po prostu tak z duszy wszystko z serca, żeby pomóc, coś zrobić dla kogoś.
Przyjechaliśmy tutaj całą grupą, tak jak widać, jeszcze nie wszyscy dojechali i kwestujemy razem z innymi, mhm. wspomagając orkiestrę pana Jurka Owsiaka.
Tegorocznej zbiórce towarzyszyło wiele atrakcji skumulowanych głównie w Młodzieżowym Domu Kultury. Oficjalnie orkiestra zaczęła grać w samo południe.
Cieszy to, że coraz więcej jest wolontariuszy, że tak dużo młodych ludzi chce uczestniczyć w tym przedsięwzięciu, dzieci, uczniów, jak i studentów, że każdego roku bilans zebranych pieniążków w mieście Zamościu i w okolicy jest coraz większy.
Po wystąpieniu przedstawicieli różnych placówek i organizacji z Zamościa odbyły się liczne występy muzyczne, pokazy sztuk walki, technik rycerskich, a także technik resuscytacyjnych. Odbyły się również licytacje zgromadzonych przez orkiestrę przedmiotów. Piłka z autografem oraz koszulka reprezentacji Polski w piłce nożnej przekazana przez bramkarza Przemysława Tytonia, zestaw upominków z Europarlamentu czy wielki okręt origami przekazany przez osadzonego w zakładzie karnym w Zamościu to tylko część przedmiotów, jakie można było wylicytować w Młodzieżowym Domu Kultury. Na rogu Piłsudskiego i Kamiennej zadatki do puszek można było przejechać się samochodem terenowym. W Zamojskim Domu Kultury zorganizowano koncert Ofensywy Brunetów, zaś harcerze z Zamościa w Osiedlowym Domu Kultury Okrąglak przygotowali kiermasz wypieków regionalnych. W Młodzieżowym Domu Kultury zorganizowano również wystawę fotografii ukazującą historię działalności Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na przestrzeni lat. Finał w Zamościu tradycyjnie zakończyło światełko do nieba. Fajerwerki odpalone zostały w okolicy pomnika Jana Zamoyskiego. Pokaz poprzedził występ Teatru Ognia Utopia.
Tegoroczny dwudziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy bez wątpienia zaliczyć można do udanych. A to wszystko dzięki ludziom, którzy własnym zaangażowaniem i oddaniem zdecydowali się dołożyć cegiełkę do ogólnopolskiej akcji Jerzego Owsiaka.
W zamojskiej katedrze w trakcie uroczystej mszy świętej pożegnano biskupa diecezji zamojsko-lubaczowskiej. Decyzją papieża ksiądz biskup Wacław Depo został arcybiskupem metropolitą częstochowskim.
W niedzielę ósmego stycznia w zamojskiej katedrze odprawiono mszę dziękczynną za posługę biskupa diecezji zamojsko-lubaczowskiej, księdza Wacława Depo. Ksiądz biskup Wacław Depo pożegnał się z diecezją zamojsko-lubaczowską, gdyż papież Benedykt szesnasty mianował go arcybiskupem metropolitą częstochowskim. Ksiądz arcybiskup będzie zarządzał diecezją zamojsko-lubaczowską do drugiego lutego. Wówczas to w archikatedrze w Częstochowie odbędzie się uroczysty ingres nowego metropolity częstochowskiego. Biskup Wacław Depo ma pięćdziesiąt osiem lat, pochodzi z Szydłowca koło Radomia. Jest doktorem teologii dogmatycznej. Przez wiele lat był duszpasterzem akademickim, ojcem duchownym księży diakonów, a także wykładowcą i rektorem radomskiego seminarium. Był również konsultorem Konferencji Episkopatu Polski do spraw duchowieństwa i Rady Naukowej. piątego sierpnia dwa tysiące szóstego roku Benedykt szesnasty mianował księdza Wacława Depo biskupem zamojsko-lubaczowskim. Obecnie biskup Depo wykłada w Katedrze Personalizmu Chrześcijańskiego Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Jest autorem licznych publikacji.
Dwa samochody spłonęły w pożarze na parkingu przy ulicy Wiejskiej. Przyczyną było zwarcie instalacji elektrycznej.
Dwa samochody spaliły się w pożarze, do którego doszło w nocy ósmego stycznia. Zgłoszenie o pożarze na parkingu przy ulicy Wiejskiej strażacy przyjęli o godzinie pierwszej siedemnaście.
W dniu ósmego stycznia otrzymaliśmy informację o pożarze samochodów na parkingu przy ulicy Wiejskiej siedem.
Straż pożarna pomimo trwających czynności protestacyjnych podjęła akcję ratowniczą.
Tutaj y, czym innym są nasze oczekiwania, a czym innym nasze ustawowe obowiązki, które, do których jesteśmy zobligowani wykonywać, które oczywiście zawsze będziemy wykonywać.
Na miejsce pożaru skierowano dwa zastępy. Udało się ugasić pożar osobowego Volkswagena Passata i dostawczego Iveco. Straty sięgnęły około piętnastu tysięcy złotych.
Stwierdzono, że pożarem objęty jest samochód osobowy Volkswagen Passat, jak również część samochodu dostawczego Iveco. Strażacy podjęli działania bardzo szybko, niemniej jednak nie udało się uratować tego samochodu osobowego, jak również uszkodzeniu uległo, uległ bok samochodu dostawczego, a także stojący obok samochód Fiat Panda.
Prawdopodobnie przyczyną pożaru było zwarcie instalacji elektrycznej w jednym samochodzie, od którego zapalił się kolejny.
Podejrzewamy, że prawdopodobną przyczyną mogło być zwarcie w instalacji elektrycznej samochodu osobowego Volkswagen Passat.
Na szczęście strażakom udało się uratować inne pojazdy zaparkowane przy ulicy Wiejskiej.
Tam na tym parkingu stały również inne pojazdy, inne samochody, które no, w wyniku rozprzestrzenienia się tego pożaru mogły ulec uszkodzeniu.
Jak szacuje Straż Pożarna, w wyniku akcji gaśniczej udało się uratować inne stojące w pobliżu pojazdy o wartości łącznej około stu tysięcy złotych.
W dzisiejszym magazynie miejskim to już wszystkie informacje. Dziękuję Państwu za uwagę, a na kolejne wydanie zapraszam w środę o siedemnastej piętnaście. Do zobaczenia.
Outlet to Next, New Look, Bershka, Mexx, Zara, Next i wiele innych. Najlepsze europejskie marki w nieprzyzwoicie niskich cenach. Szyk i elegancja.
Wygodnie i modnie.
Pełen luz!
Ale super! Outlet to Next, Galeria Rewia Park, Zamość, ulica Lubelska czterdzieści. Sprzedaż i montaż akumulatorów, opon, felg do aut osobowych, cztery na cztery, motocykli i samochodów dostawczych. Prostowanie felg stalowych i aluminiowych. Spawanie felg aluminiowych. Motopartner, Starowiejska dziesięć A. Twój samochód będzie w dobrych rękach. Miejski Zakład Komunikacji Spółka z o o w Zamościu zaprasza do skorzystania z usług w zakresie parkingu strzeżonego, parking monitorowany, oświetlony, czynny dwadzieścia cztery godziny na dobę, myjni samochodowej, myjemy samochody osobowe, busy, autobusy oraz tiry, wynajmu autobusów, wynajmu pogotowia technicznego w zakresie holowania, wyciągarki oraz pługu odśnieżnego, naprawy i wymiany ogumienia samochodów ciężarowych powyżej szesnastu ton, stacji tankowania C N G oraz oleju napędowego. Dla stałych klientów oferujemy atrakcyjne rabaty. Zapraszamy do skorzystania z naszych usług.
Podaruj jeden procent podatku dzieciom ze Stowarzyszenia Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Krok za Krokiem w